Dziewiętnasta edycja Opolagry, ponad trzystu pięćdziesięciu wystawców z dziewięciu krajów. Spodziewamy się, że wystawę w ciągu trzech dni jej trwania odwiedzi około czterdziestu tysięcy zwiedzających. Wróciliśmy do rozmiarów z roku dwa tysiące szesnastego, ponad czterdzieści dwa hektary powierzchni wystawienniczej. Taką wisienką na torcie jest maszynera, czyli zlot klasyków marki John Deere. Mamy ponad trzydzieści maszyn, których właściciele, kolekcjonerzy zechcieli pochwalić się właśnie podczas Opolagry. Są egzemplarze nawet z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Część z nich zostanie uruchomiona, żeby móc pokazać, że są to wciąż maszyny na chodzie. Mamy maszyny, które wciąż pracują w gospodarstwach. Założyliśmy sobie, że na ten zlot zapraszamy wszystkie maszyny wyprodukowane w ubiegłym wieku. Także są to maszyny do rocznika dwutysięcznego. I są z nami takie, które mają już ponad trzydzieści tysięcy motogodzin, a wciąż pracują na rzecz gospodarstw. Także serdecznie zapraszam, bo jest naprawdę co oglądać. Oczywiście liczne pokazy, pokazy zielonkowe, gdzie zaprezentowana zostanie cała linia zielonkowa od koszenia przez zgrabianie, przetrząsanie, poprasowanie, pokazy opryskiwaczy, rozsiewaczy nawozów, pokaz maszyn oszczędnej uprawy.
Wszystkie służby w gotowości. To, co nas cieszy i to, co powiedział prezes, wróciliśmy do tego, co było przed pandemią, czyli trzystu pięćdziesięciu wystawców, którzy prezentują swój dorobek, ale również umożliwiają rolnikom wymianę doświadczeń, wymianę wizji, w jaki sposób i w którym kierunku w tej chwili idzie potencjał, jeśli chodzi o rolnictwo i rolno-spożywczą gospodarkę. Przygotowaliśmy służby strażackie, rozmawialiśmy z policją. My głównie zajmujemy się tutaj dojazdem i umożliwiamy to, żeby bezkolizyjnie można było się dostać na to wydarzenie. Rozmawialiśmy z prezesem i gmina Gogolin jest przygotowana na to, żeby przyjąć jeszcze minimum jeszcze raz tyle ludzi odwiedzających.
W tym roku Opolagra urosła co najmniej o dziesięć procent, mamy więcej firm, jest ponad trzysta pięćdziesiąt wystawców. Powierzchnia samej wystawy też urosła, co nas bardzo jako organi-, organizatorów cieszy. Tak samo sama wystawa bydła, która odbywa się w ramach Opolagry, też jest w tym roku większa o Polski Związek Hodowców Bydła Mięsnego. Dodatkowo trzydzieści sztuk bydła mięsnego. Ilościowo rolnictwo się trochę kurczy, yy, tak jak gospodarstw ubywa systematycznie, tak i firm oferujących, yy, ale jednak oferta jest coraz bogatsza. Yy, widzimy tu coraz nowocześniejszą technikę, kiedy porównujemy tą technikę pierwszych wystaw Opolagry, a dzisiaj, e, to są dosłownie dwa światy. Dzisiaj sztuczna inteligencja, robotyzacja, to wszystko tak postępuje, to wszystko można tutaj na Opolagrze zobaczyć. Zachęcamy do zwiedzania.
Na Opolagrze jestem każdego roku, odwiedzać wszystkie stoiska, Poglądać wszystkie maszyny, bo z techniką idziemy do przodu i coraz jest, są lepsze maszyny i, i, to, i technika idzie do przodu. A, a nowoczesna uprawa polega na tym, że musimy dysponować nowoczesnymi maszyny, jak chcemy największy plon osiągnąć.
Zwiedzamy, oglądamy, wystawiamy, wszystko robimy naraz. Myślę, że zainteresowanie e, nie słabnie. Ze strony wystawców widać, że teren dosyć szczelnie e, zajęty. Są też zwiedzający, mimo w miarę wczesnej pory.
I widzę jednak skala jest coraz większa, coraz więcej wystawców i nowego sprzętu. Z roku na rok są pewne nowe wypusty, nowe modele, modernizacje. Widać po samochodach i rolnikach zainteresowanie, nie? I chyba o to tutaj chodzi, żeby ten postęp pokazywać, a potem wdrażać go w to rolnictwo, nie? Także tak trzymać i to jest dobra regionalna wystawa, ale wydaje mi się, że jednak ona już taką skalę ma dosyć większą, nie? Bo widzę po, po wystawcach i rolnicy też nie tylko z Opolszczyzny są tutaj.
Na naszym stoisku można zobaczyć nasze najnowsze odmiany i pszenżyta ozimego, pszenicy ozimej. Mamy również przywieziony ze sobą owies ozimy K W S Snowbird, bo bardzo dużo klientów chce po prostu na żywo zobaczyć, jak on wygląda w tej chwili. To głównie materiał siewny. A czyli warto tu być, bardzo dużo firm jest, pogoda jest też bardzo dobra, nie jest za gorąco, także zapraszamy wszystkich.
Nasza firma ma szeroką gamę produktów wapniowych. Są to gru- trzy grupy główne. Nawozy wapniowe, na-, na-, nawozy wapniowe z magnezem oraz nawozy kredowe, w tym produkt, który zasługuje na szczególną uwagę, Active Calc S dziesięć. Jest to produkt z siarką, który w tym roku na Polagrach premiery zdobył złoty medal. Jesteśmy już kolejny rok i jesteśmy dla rolników i przedsiębiorców z tego terenu. Myślę, że oni docenią to, że przyjeżdżamy do nich prezentować nasze produkty.
Zapraszamy na nasze stoisko, gdzie można zobaczyć wspaniałe rośliny z naszego pola doświadczalnego. Tutaj fachowcy, agrotechnicy służą poradą w zakresie najnowocześniejszych odmian. Można zobaczyć, jak te odmiany wyglądają, porównać później sobie na swoich polach. Można zobaczyć będzie również podczas najbliższych dni na naszym Dniu Pola, które planujemy zorganizować trzynastego czerwca, na które bardzo serdecznie zapraszamy.
Przyjechaliśmy z wiedzą, przy, przede wszystkim z doradztwem, jak zarobić, a się nie narobić, w cudzysłowie. E, tutaj prezentujemy kolekcję odmian z pszenicy z naszych poletek doświadczalnych z Łosiowa.
Jak również na bieżąco e, udzielamy porad na temat P R O F, e, naborów aktualnych, premia dla młodych rolników, jak również płatności obszarowe, ekoschematy, e, dobrostan, warunkowość, wszystko co obecnie są e, nabory agencyjne dla rolników.
To jest szczególny czas świętowania, zawierania nowych znajomości, kontraktów. Tego życzę wszystkim rolnikom w tych trudnych czasach, które dzisiaj mamy, bo jest taki czas, prawie dwadzieścia razy już pokazywana, dziewiętnasta wystawa, w której rolnicy mogli poznać fajne maszyny, fajnych ludzi, zrobić zakupy. Przełożyło się to naprawdę na nasze rolnictwo.
Ja dzisiaj e, jestem e, i jako członek zarządu Izby Rolniczej na Opolagrze oraz jako rolnik. E, my jako Izba Rolnicza e, kupę lat nas nie było na Opolagrze i dlatego e, dzisiaj chcieliśmy jako nowy zarząd to zmienić i chcieliśmy się pokazać. Zainteresowanie naszym stoiskiem jest bardzo duże, naprawdę przerosło nasze oczekiwania. E, Gro rolników przyszło porozmawiać i chciało zapytać, jak wygląda sytuacja w Izbie, jak e, działamy jako nowy zarząd i myślę, że odbierają nas pozytywnie. Każdego roku jestem na Opolagrze i zawsze ją będę odbierał pozytywnie. Jest to święto dla rolników, tak samo dla wystawców. Wystawcy chcą się pokazać, rolnicy chcą zasięgnąć informacji o nowościach, o tych, co dane firmy nam prezentują. Dlatego pogoda nam bardzo dopisała, jest bardzo fajna pogoda, oby utrzymała się przez wszystkie trzy dni i wtedy, jeżeli to się uda, to będzie naprawdę duży sukces.